Cześć, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj kolejna realizacja, kolejny projekt. Mam nadzieję, że zastanawiacie się, co tym razem wymyśliłem. Mam nadzieję, że ten projekt spodoba się kilku osobom. A co to będzie, jaki projekt, z czego wykonany, jak polakierowany, jak sklejony i do czego będzie służył? Obejrzyjcie i widzimy się na podsumowaniu.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy po skończonym projekcie, poklejone. Oczywiście jeszcze musiałem trochę przeszlifować i zaimpregnować na nowo. Ja tu troszeczkę posprzątam i zaraz spotkamy się na krótkiej, małej prezentacji. Mam nadzieję, że będzie Wam się ona podobała, więc dajcie mi jeszcze chwilę. Ja tylko posprzątam, poczekam, aż to do końca wyschnie i zaraz do Was wracam. Dobrze, jestem. Jeszcze tylko nie zdążyłem umyć <laughs> rąk, ale to nic. Dobrze, powracając do naszego projektu. Na pewno każda z naszych pań może chciałaby mieć coś takiego przydatnego właśnie na lakiery do paznokci. Ja stworzyłem taką półeczkę, zostałem o to poproszony. No i moi drodzy, co Wam mogę powiedzieć? Wszystkie, całość, jak widzicie, wszystkie elementy udało mi się wyszlifować, wyrównać, pomalować. Zrobiłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i górna to 7 półeczek. Natomiast tu na samym dole zrobiłem, widzieliście, wywierciłem kilka otworów, ponieważ ta półka wyszła najmniejsza, więc tutaj lakiery nie wejdą. A porobiłem otwory na przykładowo jakieś pędzelki do rzęs, coś w tym stylu, które nasze panie używają. Dobrze, i teraz najważniejszy moment, tylko produkty zostały pożyczone, to nie są moje produkty, są to produkty pożyczone od mojej małżonki.
Tutaj właśnie w tym magicznym etui znajdują się lakiery. I teraz, aby Wam pokazać, jak to wygląda, są różne lakiery. Możemy ułożyć je sobie w ten sposób. Czekajcie, powyciągam ich troszkę, żebyście zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. Są takie właśnie lakiery, nawet nie wiem, jak to nazwać, jaki kształt, tak? I ustawiamy je sobie kolorami na naszej półeczce. Jak widzicie, troszeczkę tych <laughs> lakierów jest. No i co ja mogę Wam powiedzieć? Do tego materiału się zastanawiałem, jak go zrobić, aby było to po prostu stabilne, ale żeby nie było ciężkie. Wykonałem to ze sklejki. Użyłem dwóch rodzajów sklejki. Jedna sklejka, <clears throat> czyli podstawa, wszystkie ściany, środek, który także widzieliście, i <clears throat> półki są wycięte ze sklejki 6 mm. Natomiast tutaj te ścianki, które wszystkie widzicie, są wycięte ze sklejki 3 mm. A że nie mam piły stołowej, to ucinałem sobie wszystko na szczepachu. Później niestety musiałem jeszcze wyrównać niektóre elementy po sklejeniu tego wszystkiego. Najpierw oczywiście zaimpregnowałem, aby ten olej wsiąkł i po sklejeniu tego wszystkiego także się okazało, że niektóre ścianki jeszcze muszę przyszlifować, więc musiałem wyszlifować, zaimpregnować na nowo, tak jak Wam powiedziałem, posprzątałem, akurat wyschło i tutaj ta prezentacja. W sumie szczerze myślę, że nawet jeżeli ułożyłbym lakiery te większe koło siebie, wyciągnę te dwa, to na takiej półce, jak widzicie, mieści się 2, 4, 6, 8, 9 lakierów. Półek jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli każdy może sobie przemnożyć i policzyć, ile naszej drogiej żonie, dziewczynie zmieści się lakierów na półce, plus oczywiście otwory na pędzelki do makijażu. Jak widzicie, dzisiaj został stworzony całkiem inny projekt, nie żaden herb, nie żadna półka na papiery ścierne, nie żadne przykładowo Shelby, którego mogliście oglądać, zobaczyć w poprzednim materiale. Ale dzisiaj został stworzony projekt Dla pań. Mam nadzieję, że jeżeli panie także mnie oglądają, że takie rozwiązanie, taki projekt Wam się podoba. Może poprosicie swoich mężów, stolarzy, majsterkowiczów, aby coś takiego dla Was wykonali. Myślę, że nie będzie to dla nich problemu. A ja z mojej strony dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas na oglądnięcie tego materiału. Dajcie lajka, dajcie suba, kto jeszcze nie dał. Zapraszam na Instagrama i na Facebooka. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych materiałach, w kolejnych realizacjach. Ja życzę miłego wieczoru, życzę miłego weekendu i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się.